Wyobraź sobie, że wchodzisz na wydarzenie polityczne, siadasz wygodnie i myślisz, okej, będzie standardowe gadanie, a kilka minut później jeden polityk dosłownie zagłusza drugiego, sala eksploduje emocjami, a główny mówca odkłada mikrofon i schodzi ze sceny w połowie występu. Brzmi jak przesada? To wydarzyło się naprawdę i to, co zobaczyli tam ludzie, za chwilę obiegło całą Polskę. Symbol kolizji. Pozwólcie, że nakreślę wam scenę. Wyobraźcie sobie, że jesteście na debacie politycznej, napięcie już jest wysokie, kamery nagrywają, publiczność obserwuje każdy ruch, każde słowo, każdy wyraz twarzy. A potem dzieje się coś tak intensywnego, tak nieoczekiwanego, że jeden z uczestników dosłownie wstaje i wychodzi w środku wystąpienia. To właśnie się wydarzyło niedawno i musimy o tym porozmawiać, bo to nie jest tylko drama dla dramy. To jest kwestia stanu dyskursu politycznego, szacunku, tego jak daleko sprawy mogą zajść, zanim ktoś po prostu powie, że wystarczy. Centralnymi postaciami tej historii są Krzysztof Bosak i Robert Biedroń. Jeśli nie śledzicie polskiej polityki na co dzień, pozwólcie, że dam wam szybki kontekst, bo jest absolutnie kluczowy dla zrozumienia, dlaczego ten moment był tak znaczący. Krzysztof Bosak to prominentny polityk reprezentujący partię Konfederacja Wolność i Niepodległość. Jest znany ze swoich konserwatywnych, libertariańskich i nacjonalistycznych poglądów. Jest elokwentny, bystry i nie owija w bawełnę podczas debat. Z drugiej strony mamy Roberta Biedronia, który reprezentuje zupełnie inną część spektrum politycznego. Jest pierwszym otwarcie homoseksualnym posłem w Polsce, jest progresywny, był głośnym rzecznikiem praw LGBTQ, praw kobiet i kwestii sprawiedliwości społecznej. Więc od samego początku macie dwóch polityków, którzy reprezentują fundamentalnie przeciwstawne światopoglądy. Ci dwaj ścierali się wcześniej. Debaty polityczne w Polsce, jak w wielu krajach, potrafią być gorące. Ale to, co wydarzyło się podczas tego konkretnego wystąpienia, wykroczyło poza zwykłą wymianę zdań. Według relacji osób, które były świadkami wydarzenia, Bosak nie tylko nie zgodził się z Biedroniem. Nie tylko przedstawił kontrargumenty czy zakwestionował jego stanowiska w typowym formacie debaty. W sposób, w jaki opisywali to świadkowie, Bosak zaatakował Biedronia z taką siłą, z tak nieustępliwą krytyką i celowanymi atakami, że atmosfera całkowicie się zmieniła. Pomyślcie przez chwilę, co to oznacza. Debaty polityczne mają być trudne. Politycy powinni się nawzajem kwestionować. To jest dosłownie sens tego wszystkiego. Przedstawiasz swoje pomysły, twój przeciwnik przedstawia swoje i poprzez to zderzenie perspektyw, publiczność, miejmy nadzieję, otrzymuje wyraźniejszy obraz tego, gdzie każda osoba stoi. Ale jest granica, prawda? Jest różnica między energiczną debatą a czymś, co przekracza granice osobistych ataków, tworzenia środowiska, które staje się wrogie zamiast produktywne.
Z tego, co słyszymy, podejście Bosaka podczas tego wydarzenia było tak agresywne, tak cięte, że Biedroń znalazł się w sytuacji, gdzie kontynuowanie uczestnictwa po prostu nie miało już sensu. I to jest miejsce, gdzie robi się naprawdę interesujące z psychologicznego i politycznego punktu widzenia. Wyjście z debaty czy publicznego wystąpienia to ogromna decyzja. To nie jest coś, co politycy robią lekką ręką, bo wiedzą, jak to będzie zinterpretowane. Krytycy powiedzą, że nie mogłeś wytrzymać presji. Powiedzą, że jesteś słaby, że uciekasz, że nie potrafisz obronić swoich stanowisk. Politycy o tym wiedzą, dlatego zazwyczaj zostają bez względu na to, jak niewygodnie się robi. Ale Biedroń dokonał kalkulacji, że zostanie było gorsze niż wyjście. To powinno nam coś powiedzieć o intensywności tego, co działo się na tej scenie. Kiedy ktoś, kto był w polityce przez lata, kto stawiał czoła krytyce i opozycji niezliczoną ilość razy, kto bronił kontrowersyjnych stanowisk w konserwatywnym kraju, kiedy taka osoba decyduje, że sytuacja stała się nie do utrzymania, to jest znaczące. To nie jest kwestia niemożności radzenia sobie z krytyką. To jest kwestia rozpoznania, kiedy sytuacja przestała być debatą i zamieniła się w coś zupełnie innego. Teraz porozmawiajmy o tym, co Bosak faktycznie mówił, bo treść ma takie samo znaczenie jak sposób przekazu. Choć nie mamy pełnego transkryptu słowo w słowo każdej wymiany zdań, raporty wskazują, że Bosak kwestionował Biedronia na wielu frontach. Pytał o jego dorobek polityczny, jego stanowiska w sprawach programowych, jego skuteczność jako polityka. Ale więcej niż to, pojawiły się sygnały, że ataki stawały się coraz bardziej osobiste, dotykając właśnie tych kwestii i tożsamości, które Biedroń reprezentuje. Kiedy debatujesz z kimś, kto zbudował swoją karierę polityczną częściowo na reprezentowaniu marginalizowanych społeczności, a twoja krytyka zaczyna wyglądać, jakby atakowała nie tylko politykę, ale fundamentalną tożsamość tej osoby i społeczności, które reprezentuje, wtedy sprawy stają się naprawdę problematyczne. Reakcja publiczności była podobno mieszana. Niektórzy ludzie na sali wydawali się wspierać agresywne podejście Bosaka, oklaskując jego punkty i gotowość do bezpośredniej konfrontacji z Biedroniem. Ci zwolennicy prawdopodobnie widzieli w tym Bosaka jako silnego, bezkompromisowego i mówiącego prawdę tak, jak oni ją postrzegają. Z drugiej strony, inni członkowie publiczności i obserwatorzy byli wyraźnie niekomfortowo nastawieni do tego, jak rozwija się ta wymiana. Można było podobno zobaczyć to na ich twarzach, sposób, w jaki energia w pomieszczeniu zmieniła się z zaangażowanej debaty w coś, co bardziej przypominało publiczne zawstydzanie. Kiedy Biedroń w końcu wstał i wyszedł, stworzył to moment oszołomionej ciszy według świadków. Bo znowu, to się po prostu nie zdarza często. Politycy są wyszkoleni, żeby wytrzymywać. Są wyszkoleni, żeby uśmiechać się przez ataki, żeby odpowiadać spokojnie nawet kiedy są ostro krytykowani, żeby nigdy nie dać opozycji zobaczyć, że dostali się pod twoją skórę.
Więc kiedy ktoś łamie ten wzorzec, kiedy ktoś wyraźnie mówi poprzez swoje działania, że to posunęło się za daleko, zmusza wszystkich obserwujących do skonfrontowania się z tym, co właśnie się stało. Następstwa były przewidywalne w pewnych aspektach i zaskakujące w innych. W mediach społecznościowych i w komentarzach politycznych ludzie podzielili się mniej więcej wzdłuż linii, których byście oczekiwali. Zwolennicy Bosaka i prawicy generalnie chwalili jego występ, mówiąc, że obnażył słabości w argumentach Biedronia, że zadał trudne pytania, które musiały być zadane, że nie pozwolił poprawności politycznej powstrzymać się od kwestionowania progresywnych stanowisk. Widzą wyjście Biedronia jako dowód na to, że nie potrafił obronić swoich stanowisk, kiedy był poważnie kwestionowany. Z drugiej strony, zwolennicy Biedronia i ludzie po lewej stronie potępili zachowanie Bosaka jako zastraszanie, tworzenie wrogiego środowiska, wykraczanie poza legitymowaną debatę polityczną w stronę osobistych ataków. Widzą decyzję Biedronia o wyjściu jako godne odmówienie uczestnictwa w tym, co stało się cyrkiem, odmówienie legitymizowania zachowania, które przekroczyło etyczne granice. Ale oto, co jest naprawdę interesujące i o czym musimy myśleć głębiej. Ten incydent dzieje się na tle szerszej globalnej rozmowy o dyskursie politycznym. Widzimy to w tak wielu krajach właśnie teraz. Temperatura debaty politycznej rośnie od lat. Media społecznościowe wzmocniły najbardziej ekstremalne głosy. Politycy nauczyli się, że oburzenie napędza zaangażowanie, że bycie wojowniczym daje ci nagłówki i wiralowe momenty. Struktura zachęt przesunęła się od przemyślanej dyskusji o polityce w stronę performatywnego konfliktu. I musimy się zapytać, dokąd to prowadzi? Jeśli wychodzenie stanie się bardziej powszechne, jeśli debaty rutynowo stają się tak wrogie, że uczestnicy odmawiają zaangażowania, co się dzieje z demokratycznym dyskursem? Z jednej strony, może jest coś do powiedzenia o politykach wyznaczających granice, mówiących, że pewne zachowanie jest nie do przyjęcia i nie będą w nim uczestniczyć. To mogłoby potencjalnie stworzyć presję dla bardziej cywilnego dyskursu. Z drugiej strony, jeśli politycy angażują się tylko z ludźmi, którzy traktują ich delikatnie, jeśli wychodzą za każdym razem, kiedy robi się trudno, to też jest problematyczne, bo demokracja wymaga zdolności prowadzenia trudnych rozmów. Incydent Bosak-Biedroń podkreśla również szczególne wyzwania stojące przed politykami, którzy reprezentują marginalizowane społeczności lub progresywne sprawy w konserwatywnych krajach. Biedroń nie jest po prostu kolejnym politykiem. Jego sama obecność w parlamencie, jego otwartość w kwestii swojej tożsamości, jego rzecznictwo dla praw, które pozostają kontrowersyjne w Polsce, to wszystko czyni go piorunochronem. Krytyka, której doświadcza, nie dotyczy tylko różnic w polityce. Jest często spleciona z głębszymi bataliami kulturowymi o tożsamość, wartości i to, jakim społeczeństwem Polska powinna być. Kiedy Bosak atakuje Biedronia, nie debatuje tylko o polityce podatkowej czy reformie opieki zdrowotnej. Angażuje się w szerszą ideologiczną batalię, a tego co osobiste nie można oddzielić od tego co polityczne w tym kontekście. To tworzy inherentną asymetrię w tym, jak te debaty funkcjonują.
Dla Bosaka to jest kwestia filozofii politycznej i polityki. Dla Biedronia ataki na jego stanowiska mogą się wydawać i czasami są wprost atakami na jego tożsamość i społeczności, które reprezentuje. Więc jakie są lekcje z tego? Co powinniśmy wynieść z tego momentu? Po pierwsze, myślę, że to przypomnienie, że to, jak debatujemy, ma takie samo znaczenie jak to, o czym debatujemy. Substancja politycznego sporu jest ważna, ale sposób, w jaki angażujemy się z tymi, którzy się z nami nie zgadzają, kształtuje, czy możemy faktycznie mieć produktywne rozmowy, czy po prostu kończymy w niekończących się cyklach konfliktu. Po drugie, ten incydent pokazuje nam, że nawet doświadczeni politycy mają punkty krytyczne. Oczekiwanie, że osoby publiczne powinny znosić nieograniczoną wrogość w imię demokratycznej debaty, jest być może nierealistyczne, a może nawet niezdrowe. Jest różnica między byciem kwestionowanym a byciem poddanym atakom, które wkraczają w osobistą przestrzeń. Po trzecie, musimy rozpoznać, że w spolaryzowanych czasach incydenty takie jak ten stają się symbolami. Stają się historiami, które każda strona opowiada o drugiej. Dla jednej strony to staje się dowodem na niezdolność lewicy do radzenia sobie z krytyką. Dla drugiej strony staje się dowodem na zastraszające taktyki prawicy. A kiedy coś staje się symbolem, naprawdę trudno jest prowadzić zniuansowane rozmowy o tym, co faktycznie się wydarzyło.